Witam Was bardzo serdecznie kolejny raz. Dziś recenzował będę dla Was moją poprzednią myszkę. Jest to myszka firmy A4tech, model G10-770L o kryptonimie meetingman. Co dostajemy razem z myszką? Myszkę dostajemy w takim blistrze, w takim pudełku. Ojej, trochę go źle spakowałem. Taki blister. W tym pudełeczku, w tym blistrze dostajemy płytkę z oprogramowaniem. Dostajemy dokumentację, samą myszkę, taki woreczek ochronny, żeby można było ją przenosić, żeby się nie kurzyła na przykład, oraz takie coś, co nazywa się AirPad. O czym i do czego to służy, powiem o tym troszeczkę później. Zacznę może od samej myszki. Myszka posiada parę klawiszy, jest wyprofilowana w sposób standardowy, czyli tak jak większość myszek na rynku. Wielkością nie odbiega od Logitecha M705, którego recenzowałem w poprzednim filmie. Natomiast odbiega znacząco jakością i ciężarem. Jest wykonana z plastiku w całości, nie ma żadnych tutaj z zewnątrz gumowanych części czy też gumowanych powierzchni. Jest bardzo leciutka, naprawdę niezmiernie lekka. Można ją zasilać tylko jedną baterią, co jest niestety wadą, o czym też powiem później. Odbiornikiem tej myszy jest taki standardowy, jak na nano oczywiście, odbiornik typu nano. Ten odbiornik jest o tyle ciekawy, że myszka pozycjonowana jest w segmencie biznesowym. To znaczy kryptonim meetingman nie powstał na skutek szaleństwa kogoś z pracowników A4tech, tylko jest znacznikiem grupy ludzi, do której ta myszka jest skierowana. Generalnie ona ma służyć do obsługi spotkań biznesowych i prezentacji. To, co wcześniej pokazywałem, co nazywa się AirPad, służy jako taka powietrzna podkładka pod mysz. Wykorzystuje się w ten sposób, że łapiemy ją kciukiem tak i już możemy tą myszką sobie pokazywać różne rzeczy na ekranie, zmieniać slajdy i prowadzić prezentację. Ponadto odbiornik umożliwia podłączenie do 10 takich myszek, dla 10, nawet 10 uczestników spotkania i umożliwienie im również zmiany, zmienianiem slajdów, ale nie tylko. Otóż oprogramowanie tej myszki nazywa się G10 Oscar, nie mam pojęcia dlaczego Oscar, ale tak to nazwał producent. Pozwala na profilowanie klawiszy, pozwala na zmianę tych profili w trakcie pracy, jak również jest tam coś takiego, co się nazywa Tutor Pen. Ta funkcja Tutor Pen jest dosyć ciekawa, mianowicie pozwala ona na rysowanie po ekranie, niezależnie od tego, co się aktualnie na nim wyświetla, różnymi kolorami pisaków, przez co można dokonywać zaznaczeń pewnych fragmentów tekstu, obrazków, czy też elementów na jakimś rzucie ekranowym. Mianowicie działa to tak, że kolor tego Tutor Pena, czyli tego, czym rysujemy, można zmieniać chyba bodajże w zakresie 10 kolorów. I każdy z tych kolorów może być przyporządkowany do innej myszki podpiętej przez ten odbiornik, czyli dla każdego uczestnika spotkania może być inny kolor. Dość ciekawe rozwiązanie, pozwala różnym uczestnikom spotkania na jednoczesną pracę z tym samym dokumentem, z tym samym komputerem, za pomocą tych samych narzędzi. Bardzo ciekawa rzecz. Z czego dokładnie składa się myszka? Jest to mysz optyczna, nie laserowa. Składa się więc z czytnika optycznego, tutaj na samym spodzie, włącznika, komory na baterię, gdzie mieści się jedna standardowa bateria AA typu paluszek. Posiada z lewej strony dwa przyciski, standardowo w myszkach służące do przewijania w poziomie, kółko służące do przewijania w pionie, klawiszy prawy, lewy oraz dwa przyciski znajdujące się tutaj na wierzchniej części myszy. Pierwszy przycisk to jest ten tutaj na prawo od kółeczka i drugi w dół od kółka. Do czego służą te przyciski? Aha, jeszcze jedna rzecz. Myszka ma wbudowany wskaźnik laserowy, co również ma ją sposobić w segmencie biznesowym. Ma ona służyć do wskazywania tym wskaźnikiem różnych rzeczy na prezentacji. No, nie powiem, dość ciekawe, natomiast dla użytkownika domowego nie ma to żadnego zastosowania, no chyba że do denerwowania kota, tak jak ja to robiłem. Ten przycisk standardowo, czyli domyślnie oprogramowany jest w ten sposób w oprogramowaniu producenta, że wyzwala nam laser. Natomiast nie w każdej sytuacji. Jeżeli myszka jest w danej chwili sprzężona z komputerem, ten przycisk nie robi nic. Można go oczywiście przeprogramować, żeby coś robił, natomiast na pewno nie wyzwoli nam lasera. Laser wyzwoli nam tylko w sytuacji, gdy myszka nie jest w danej chwili sprzężona z komputerem, czyli jeżeli komputer przeszedł stan uśpienia, jeżeli w jakikolwiek sposób myszka nie ma sygnału z odbiornika, no z tego akurat odbiornika, wówczas ten laser się wyzwoli, można nim coś wskazać. Natomiast w momencie, gdy zbliżamy ją do odbiornika i zaczynamy pracować na ekranie komputera kursorem, ten przycisk przestaje aktywować laser. Nie wiem, czym to jest spowodowane, dlaczego akurat tak to zostało oprogramowane w domyśle, aczkolwiek nie jest to wada, można to zmienić, oprogramowanie jest bardzo spersonalizowane, można to sobie spersonalizować dowolnie. Każdy z tych przycisków możemy sobie oprogramować w inny sposób. Domyślnie ten przycisk tutaj na dole, o którym mówiłem wcześniej, on pozwala na zmianę profili. Możemy zaimplementować w programowaniu 5 różnych profili. Jedno na przykład do gier, inny do pracy z Office'em, jeszcze inny do obróbki zdjęć, na przykład do pracy z programami graficznymi, jeszcze inny do gier. Także można naprawdę bardzo wiele rzeczy ustawić. Myszka ma czułość do 2000 dpi. Czułość DPI jest regulowana w oprogramowaniu od bodajże 800 dpi do 2000. Można również ustawić tam częstotliwość, z jaką myszka komunikuje się z komputerem. Im wyższa częstotliwość, tym wyższa dokładność korygowania położenia kursora. Myszka nie ma akceleracji wstecznej, jest bardzo fajnie wykonana pod tym kątem. Nie ma dość dużych opóźnień, w związku z czym może nadawać się dla graczy, choć 2000 dpi to nie jest rozdzielczość na dzisiejsze czasy imponująca, ale do rozrywki od czasu do czasu myślę, że spokojnie wystarczy. Natomiast jak myszka ma się w standardowym użytkowaniu dla domowego użytkownika? No więc zacznę może od tego, że ma parę poważnych wad. Pierwszą poważną wadą jest to, że ona jest taka lekka. Praktycznie nie czuje się jej, że się ją trzyma w ręku. Dla niektórych jest to zaleta, dla innych wada. Ja wolałbym jednak myszkę, żeby myszka była troszeczkę cięższa, żebym wiedział, jak ją przesuwam. Pozwala to lepiej wyczuć mysz i bardziej precyzyjnie poruszać kursorem na ekranie. Z tym, że to już jak kto woli, więc można to traktować jako raczej ciekawostkę niż jako wadę, zależnie od preferencji indywidualnych. To, co jest ewidentną wadą, to jej wykonanie. Wprawdzie tylko jeden element skrzypi, bo to jest ta strona myszki, jak ją trochę mocniej przycisnąć, ona się ugina do środka i zaczyna skrzypieć, co jest nieprzyjemne. To jednak mimo wszystko mysz sprawia wrażenie, jakby wykonana była z taniego plastiku i chyba faktycznie tak jest, dlatego że ten plastik bardzo się wyciera. Proszę spojrzeć tutaj. Myszka użytkowana była około pół roku i ta wierzchnia warstwa plastiku już się starła, przez co myszka straciła swój taki matowy kolor i zaczęła być czarna, błyszcząca w tym miejscu. Podobnie rzecz ma się z przyciskami. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, to co widzimy tutaj na przyciskach prawym i lewym w przycisku myszy, to nie są odciski palców. To są wytarte z lakieru czy też z plastiku miejsca, które były naciskane podczas eksploatacji myszki. Moim zdaniem takie coś po półrocznym użytkowaniu nie powinno wystąpić. Ponadto no, już samo wrażenie trzymania plastikowej myszy w ręku, ona nie ma żadnych gumowanych części, jest w całości plastikowa, już dyskwalifikuje moim zdaniem tę mysz do zastosowań biznesowych, ponieważ no, nie sprawia ona wrażenia, nie jest pozycjonowana w segmencie jakimś premium czy coś takiego. To jest po prostu tania myszka. Sprawia wrażenie taniej myszki z naszych wschodnich, daleko wschodnich sąsiadów. Także no, raczej nie poleciłbym jej na żadne ważne spotkanie biznesowe. Nie wygląda na to. Funkcje, jakie posiada, są dość ciekawe. Czy wszystkie się wszystkim przydadzą? W domu na pewno nie. W biurze kto wie, jeżeli robimy dużo prezentacji i dysponujemy kilkoma takimi urządzeniami, to faktycznie można z nich zrobić jakiś sensowny użytek. Kolejna wada tej myszki, szczeliny. W przeciwieństwie do omawianego przeze mnie ostatnio Logitecha, ta myszka ma dość duże szczeliny pomiędzy krawędziami myszy i klawiszami, co powoduje, że bardzo łatwo łapie brud. Brud, naskórek, kurz, wszystko to się miesza ze sobą, wchodzi w te szczeliny i bardzo ciężko jest to wyczyścić. Zazwyczaj trzeba wsadzać tam igłę, czyścić igiełką, trochę rzeczy zawsze wpadnie do środka, przez co mysz będzie troszeczkę brudna w środku. No moim zdaniem w myszy pozycjonowanej biznesowo takie coś nie powinno w ogóle mieć miejsca.
Inna rzecz, że na przykład Logitech poszedł bardzo cwaną drogą, mianowicie prawą stronę myszy, tu pod którą trzymamy kciuk, ogumował, czy też pokrył takim plastikiem imitującym gumę. Bardzo fajne rozwiązanie, palec się nie ślizga, ładnie się trzyma. Tutaj niestety Logitech poszedł na trochę łatwiejszą drogę, wstawił tutaj taką połać zwykłego plastiku, natomiast nawiercił niewielkie, niepełne otwory, które w zamyśle, przynajmniej tak sądzę, miały utrzymywać kciuk na miejscu. Niestety pełnią one jedynie rolę zbieraczy kurzu. Wystarczy przesunąć lekko ręką po tych kółeczkach tutaj, po tych niepełnych otworach, zbiera się w nich naskórek, zbiera się w nich kurz. Czyścić to trzeba również igłą. Nie jest to ani wygodne, ani estetyczne, więc naprawdę to rozwiązanie akurat nie przypadło mi do gustu. Standardowe rzeczy, które ma ta myszka, to jest prawy, lewy klawisz myszy, kółko i przycisk pod kółkiem. Reszta to są rzeczy niestandardowe, nie, można je oprogramowywać dowolnie w oprogramowaniu myszy. Jest ono dosyć dobrze wykonane, nie wiesza się, pracuje zarówno z Windowsem 7, jak i z Windowsem 8. Za to wielki plus, nic się nie wiesza, wszystko pracuje jak należy. Natomiast czasem występują problemy z autouruchamianiem tego oprogramowania. Oczywiście myszka będzie pracować, jeżeli go nie zainstalujemy, z tym, że będzie pracować jako standardowa myszka Microsoft, tak zostanie rozpoznana przez system. W związku z czym nie będziemy mieli możliwości korzystania z dodatkowych funkcji tej myszy. Aczkolwiek, no mówię, nie ma konieczności instalowania dostarczonego przez producenta oprogramowania. Możemy to zrobić, nie musimy. Jeżeli zrobimy, zyskamy dużo, dużo opcji, natomiast jeżeli ustawimy to oprogramowanie jako autouruchamiające się, ono czasem może sprawiać problemy. W specyficznych warunkach potrafi wyskoczyć błąd. No jest to dość irytujące. Trzeba oprogramowanie wyłączać, włączać jeszcze raz. Co ciekawe, przy ponownym uruchomieniu, nie komputera, tylko samego oprogramowania, włącza się już poprawnie, nie emitując żadnych komunikatów o błędach. Także jest to dosyć dziwne jak dla mnie, aczkolwiek w standardowym użytkowaniu codziennym oprogramowanie to nie sprawia problemów, działa stabilnie, mysz pracuje jak należy, z dobrą dokładnością, regulacja wszystkich parametrów typu DPI, typu rozdzielczość, czułość sprawdzania i położenia kursora z odbiornikiem jest bardzo dobra. Ponadto myszka ma dosyć duży zasięg, jak na myszy domowe, bezprzewodowe. Producent deklaruje, że do 10 metrów. No ja nie mam niestety możliwości odejścia od komputera na 10 metrów, ale odszedłem o 5 do 7 metrów przy zamkniętych drzwiach i faktycznie myszka działała. To znaczy odbiornik dostawał sygnały od myszy, mysz od odbiornika, dało się sterować komputerem. Wprawdzie ja tego nie widziałem, była po prostu osoba, która mi pomagała, aczkolwiek faktycznie to działało, więc zasięg tej myszki, myślę, jest rzeczywiście taki, jak podaje producent. To, co mi się bardzo nie podoba, to taki chwyt marketingowy zastosowany przez A4TECH, mianowicie na samym pudełku z tyłu mamy napisany taki bardzo duży napis, bardzo ładnie graficznie przedstawiony: Better than Laser Glass Run Technology, tak? I bardzo chwytne hasło, które ma sugerować, że mysz pracuje nawet na szkle, więc jest lepsza niż myszka laserowa. To ciekawe. Postanowiłem to sprawdzić. Niestety, mysz na szkle pracować nie chciała, na plexiglasie również. No, jest to mysz optyczna, jakby nie patrzeć, w związku z czym no, nie trudno od niej oczekiwać pracy na szkle, skoro nawet laser potrafi mieć z tym problemy. Natomiast no, producent się chwali czymś takim. Co ciekawe, po bliższym przyjrzeniu się pudełku i po doczytaniu wszystkich napisów, jakie się na nim znajdują, znajdujemy tutaj po polsku taką fajną notkę, która jasno sugeruje, jak ma się praca na szkle tej właśnie myszy. Pracuje nawet na powierzchownie zakurzonym szkle. Powierzchownie zakurzone. No, jest to dość względne pojęcie. Nie miałem możliwości powierzchownie przykurzyć szkła, żeby to sprawdzić. W związku z czym uważam, że jest to nadal chwyt marketingowy. Nie dałbym się na to nabrać. Na szczęście nie liczyłem na to, że mysz będzie pracować na szkle. Mam biurko standardowe, sklejkowe, w związku z czym tutaj nie ma problemu. Co jest ciekawostką dla tej myszy? Mianowicie to, że ona lepiej pracuje na takim blacie biurkowym niż na podkładce, która jest bądź co bądź zaprojektowana po to, żeby mysz pracowała po niej lżej. W przypadku tego A4TECH G10-770L podkładka SteelSeries sprawdza się dokładnie odwrotnie. To znaczy spowalnia myszkę, ciężej się ją przesuwa, natomiast ślizgacze powodują, że na takim gładkim biurku ze sklejki, które ja posiadam, mysz pracuje doskonale. Jest lekka, nawet po włożeniu baterii jest stosunkowo lekka, w związku z czym jej docisk do powierzchni nie jest duży. Być może to jest właśnie zasługa, to właśnie temu zawdzięcza myszka swoją mobilność na takim blacie. Aczkolwiek, no, powiem szczerze, że znacznie lepiej pracowałoby się nią jednak na podkładce, gdyby miała inne ślizgacze. Przypuszczam, że nie są to ślizgacze teflonowe, tak jak ma to miejsce w przypadku myszy Logitecha, dlatego że jednak jej ślizgacze teflonowe na podkładce sprawują się świetnie, na blacie już nieco mniej. Wyprofilowane są równie nisko, moje są wręcz troszeczkę starte, dlatego że cały czas użytkowania, przez całe pół roku pracowałem nią właśnie na blacie, więc to się jednak troszeczkę ścierało. Samą myszkę mogę polecić do domowych zastosowań, jeżeli ktoś bardzo potrzebuje myszki z bajerami. Nie wiem, do czego mogłyby się przydać takie bajery, jak na przykład ten tutor pen czy wskaźnik laserowy w domowych warunkach. Aczkolwiek jest, jeżeli ktoś znajdzie do niego zastosowanie, będę bardzo wdzięczny, jeżeli się podzieli. Ja nie znalazłem. Aczkolwiek taka funkcja jest, fajnie. Fajnie mieć, lepiej mieć niż nie mieć, tak mówią. Natomiast jeżeli ktoś liczy, że to będzie estetyczna, czysta mysz, niestety muszę rozwiać te wątpliwości. Nie będzie. Bardzo łatwo łapie kurz, bardzo szybko łapie kurz, ciężko się ją czyści, ciężko ją utrzymać w stanie czystości. Dołączony do zestawu woreczek, który można ją przewozić, jest wykonany ze zamszu, przez co bardzo łatwo łapie kurz, wszelkiego rodzaju drobinki, włosy, sierść, zanieczyszczenia z powietrza bardzo łatwo do niego przylegają i już praktycznie po tygodniu leżenia na wierzchu ten woreczek no, nie wygląda estetycznie. W czymś takim zabierać myszkę, która będzie w podobnym stanie, na spotkanie biznesowe, nie wiem, co sobie myślała 4Tech, moim zdaniem troszkę przesadzili.
Ze względu na funkcję mysz faktycznie nadaje się do zastosowań biznesowych, ze względu na estetykę zdecydowanie nie. Odradzam do tego typu zastosowań. Do gier. Do gier mogłoby się przydać, jeżeli komuś wystarcza 2000 dpi. Jeżeli ktoś jest maniakalnym graczem i potrzebuje 4-5 tysięcy dpi, to już polecam inne myszy innych producentów. Najlepiej kablowe, dlatego że czasami opóźnień, wprawdzie producent szczyci się, że ta mysz nie ma dużych opóźnień, ale nie sprawdzałem ich tak naprawdę, więc jeżeli posuną się do takiego chwytu marketingowego jak wciskanie ludziom żywe oczy, że optyczna myszka będzie pracować na szkle, to też wcale się nie zdziwię, jeżeli się okaże, że czułość tej myszy również nie jest taka, jakby się chciała, jej opóźnienia są większe niż zakładano. Niemniej można to wszystko jakoś wyregulować. Na upartego myszka do gier nada się. Do zastosowań standardowych, domowych, przeglądania internetu, pracy z Office'em, tak, jak najbardziej mogę polecić. Myszka jest fajna, fajnie leży w dłoni. Małe zastrzeżenie. Ludzie o większych dłoniach mogą mieć problem ze względu na umiejscowienie tych dwóch klawiszy. Proszę spojrzeć. Ja mam małe dłonie, stosunkowo małe dłonie, ponieważ nie jestem wysokim człowiekiem. I proszę spojrzeć. U mnie, jak dla mnie te klawisze są idealnie rozmieszczone. Proszę. Tu mam jeden, tutaj mam drugi. Są idealnie rozmieszczone. Proszę pomyśleć, co się stanie, jeżeli tę myszkę złapie dużo większa dłoń, gdzie kciuk będzie się kończył w tym momencie. Jaki to będzie wymagać sztuczki, żeby nacisnąć ten klawisz? Nie wiem. Nie wiem, dlaczego zostało to tak zaprojektowane. Dla mnie wygodnie, mam małe dłonie, tak jak mówię, więc raczej poleciałbym tę myszkę osobom o niewielkich dłoniach. Osobom o większych dłoniach polecam inne modele. Raz, że jest średnio wygodna dla osób o większych dłoniach, bo dużo palca wystaje jednak poza mysz. A dwa, że żeby naciskać i obsługiwać swobodnie te przyciski, to trzeba naprawdę wykonywać karkołomne sztuczki kciukiem. No nie wiem, trudno mi sobie to wyobrazić, jak to można zrobić, aczkolwiek jednak Logitech pod tym kątem troszeczkę lepiej jest wyprofilowany. Jego tutaj ta tylna wypustka odsuwa troszkę dłoń od przycisków, przez co kciuk u osób o większych dłoniach będzie je obsługiwał bez problemu. Myszka ma 3-letnią gwarancję, nie miałem okazji z gwarancji korzystać, więc o serwisie nic nie mogę powiedzieć. Całe szczęście, myszka działała bez zakłóceń, bez zarzutu, aczkolwiek jak dla mnie jest troszeczkę za lekka. Co jeszcze jest jej wadą? Prądożerność, niestety. Producent dostarcza w zestawie jedną baterię alkaliczną i na tej jednej baterii alkalicznej myszka popracowała prawie 3 tygodnie. Czy długo, czy niedługo, ocencie sami. Natomiast jak dla mnie zdecydowanie za krótko. Moim zdaniem myszka powinna pracować około miesiąca na jednej baterii alkalicznej. To dobrej firmy, bo tam był Duracell, dość pojemny. Przy zastosowaniu akumulatorków 2000 mAh, przynajmniej tyle deklarowano producent akumulatorków, dobrej marki, myszka popracowała 2 tygodnie i 4 dni. Więc też prawie 3 tygodnie, no moim zdaniem troszeczkę za mało czasu. Gracze nie mają czasu zmieniać baterii co grę. Zastosowanie domowe zużywa prąd w ciągu 2 tygodni, za mało. Za mała żywotność baterii. Dwa, że myszka ma jeszcze budowany laser. Jeżeli zaprogramujemy to tak, że przyciskiem przypadkiem będziemy uruchamiać laser, wówczas ten prąd wyczerpywany będzie znacznie szybciej. Jak na spotkania biznesowe, moim zdaniem zarządzanie energią w tej myszce zostało nagannie zaprojektowane. Naprawdę. Jest strasznie prądożerna jak na mysz. Moim zdaniem nie powinna taka rzecz wystąpić.
Kolejna sprawa, którą muszę powiedzieć, o której miałbym zastrzeżenia, to ten sposób mocowania. Proszę bardzo, to jest sposób mocowania tego odbiornika. W innych myszach wygląda to w ten sposób, że albo wsuwa się to w ten sposób, na płasko, albo mocowane jest pod klapką, która dodatkowo zabezpiecza przed zgubieniem ten odbiornik. W tym przypadku zabezpiecza to jedynie otwór, do którego się wsuwa ten odbiornik na styk. Jeżeli dosyć często i dosyć długo będziemy to robić, wytrzemy plastik w tym otworze odpowiadającym za utrzymanie tego na miejscu, przez co zacznie się on wysuwać i będzie bardzo luźno pracował. Zgubienie tego wówczas nie będzie trudne, dlatego też uważam, że troszeczkę tutaj Logitech nie pomyślał. Jeżeli zrobimy to raz i ten odbiornik zamocujemy raz czy drugi, nie ma problemu. Jeżeli ktoś podróżuje często i często ten odbiornik przekłada w te i we w te, no wówczas, no nie wiem, po roku, po półtorej roku już może zacząć ten odbiornik stąd wypadać, więc nie jest to zbyt fajne rozwiązanie. Na pewno dużym plusem jest oprogramowanie dołączone przez producenta dla użytkowników. Pracuje stabilnie, ma dużo ustawień, fajnie. Na minusy, tak jak mówiłem, zarządzanie energią, jej budowa, bo jednak ten palec może tutaj sprawiać problemy przy tych przyciskach, jej jakość wykonania, tani plastik, uginający się pod palcami, jak na produkt biznesowy bardzo źle. Ponadto bardzo łatwiej łapie kurz, łatwo się wyciera, absolutnie na nie, to jest minus. Dołączone akcesoria mogą się przydać, aczkolwiek też do nich zbytniej wagi bym nie przykładał. Ten AirPad, jak to on dumnie nazywa, A4Tech, jest fajnym rozwiązaniem na, tak jak on to pozycjonuje, na spotkaniach biznesowych, gdzie można z tej podkładki zrobić sobie taką podkładkę powietrzną, powiedzmy. Natomiast jako podkładka na biurko absolutnie się nie przyda. Spód jest cały z plastiku, nie posiada żadnych gumowych wstawek, przez co cała podkładka jeździłaby razem z myszką po biurku, więc absolutnie się do tego nie nadaje. Może za to służyć jako dość efektowna tacka do przyniesienia komuś kawy na przykład. Także ma też swoje zastosowanie w troszkę innej dziedzinie. Generalnie myszkę mogę polecić, jeżeli ktoś zbyt dużo od niej nie oczekuje, jeżeli ktoś oczekuje wszystko, co wyczytał na opakowaniu producenta, może się zawieść. Myszka nie jest droga, kosztuje w granicach 60-80 zł, zależnie od marży dystrybutora. W każdym bądź razie jak za te pieniądze uważam, że są dobrze wydane. Myszka jest ok, fajnie się z nią pracuje, jest lekka, jeżeli komuś nie przeszkadzają te drobne wady, ma czas pobawić się troszeczkę bateriami co 2 tygodnie, to jak najbardziej mogę tę mysz polecić. No cóż, na dzisiaj byłoby to wszystko. W kolejnych filmach postaram się zrecenzować inny sprzęt. Niestety tutaj nie miałem możliwości testowania podpięcia pod ten odbiornik więcej niż jednej takiej myszy, w związku z czym nie powiem, jak to się sprawdza w praktyce. Myślę, że to działa, oprogramowanie jest do tego przystosowane, są odpowiednie opcje, dlatego też uważam, że tutaj się akurat nie wycwanił producent i nie robi nas balona. Aczkolwiek no, ktoś musiałby to sprawdzić, żeby być w 100% pewien. Na dziś to wszystko, dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do kolejnego filmu za jakiś czas, w którym zrecenzuję Wam kolejny sprzęt, może komputerowy, może fotograficzny. Zobaczymy. Do zobaczenia.